Co to jest?
Czekaj. I oczywiście siemaneczko, z tym Sorbit_Yt i
Jest, jest z nim nikt inny jak Nobi, oczywiście.
Nowy Minecraft. Zapraszam na jego kanał. Shiny Bulbasaur. E, ogółem gram sobie w Pokemony.
Shiny?
Ogółem nagrywam ten e, odcinek i gram sobie w Pokemony, bo dzisiaj będziemy oprowadzać Norberta po naszym pięknym jakże i Sorbetowie. Więc zaczniemy może od tego tutaj domku. Ten domek mi kompletnie nie wyszedł. To była jakaś e, ruina, to jest do zburzenia ogółem. Chyba że ty chcesz w nim <laughs> zamieszkać.
A i teraz y, poszła mała zmiana y, kanału. Teraz już nie jest Nobi Minecraft, tylko fanatyk Pokemonów.
A, no, no Norberta, o, chodzi o Norberta kanał. Yy, u mnie ale ta sama nazwa. Dobra, tutaj widzicie, no ten dom jest po prostu słaby.
No, a ładny, ładny jest ogólnie z zewnątrz.
No z zewnątrz, tak.
Z zewnątrz normalnie na survival, bo ja ogólnie wolę grać survival, ale kreatywnym też nie pogardzę.
Tak miałem ochotę uderzyć ją. Yy, dobra. No to teraz idziemy do tej tutaj takiej małego apartamentu.
Ej, wej... Ej, ale jak ty ładnie to budujesz? Skąd ty tak ładnie umiesz budować?
Sam się nauczyłem. Yy, dobrze, więc tutaj
W sumie, w sumie ja też umiem ładnie budować, nie?
tutaj jest takie pomieszczenie.
Jezu, Staś, ale mógłbyś coś z tym glowstone'em zrobić, bo ja nie chcę twoich domków obrażać, wszystko jest ładnie.
Tutaj.
Ale mógłbyś na przykład, nie wiem, lampy dać, bo te, po, po te,
Ale to było robione na tej wersji, że wiesz.
bo te glowstone'y tak trochę nie teraz tutaj.
Jo, jo. Ale ogółem będziemy później nagrywać y, z zmieniania tego i zbudowania nowych światów, bo, bo ogółem będziemy robić nową serię y, ten, Sorbitowic.
Wtedy może będę.
I tutaj jest ten sam dom ogółem. To jest y, moja stara willa. Teraz mam nową, o wiele większą.
Ej, a pokaż, pokaż, pokaż willę, bo ja jej dawno nie widziałem.
Tutaj pyk, tutaj się wchodzi.
Ej, pandziulka! Pandziulka pokaż.
Pandziulki najprawdopodobniej, pandziulki najprawdopodobniej lipnęły. Ej, dobra, tutaj mamy telewizor. Szybko robiłem, żeby Norbert się nie rozpłakał. <laughs> Tutaj kuchnia, tam nie wiem po co robiłem.
Kuchnia, kuchnia akurat spoko jest. Tylko po co ci jest piła w kuchni? Pokaż jeszcze raz mi tą kuchnię.
Do cięcia mięsa.
Do cięcia...
Tutaj zbrojownia.
Do, do cięcia creeperów i zombiaków.
Łazienka.
Do cięcia creeperów i zombiaków.
Tutaj takie książeczki. Tutaj y, dom, tu jest garniak. Y, dobra. Teraz idziemy do jednej z większej budowli.
O, jaki speedrunowiec.
Y, znaczy najpierw tutaj pójdziemy. Tutaj jest w ogóle taki dom, nie?
Ale beacon.
To jest bacon, tak.
Pokaż. Ale ładny. Ej, a weź zmień ten kolor na niebieski.
Mi się nie chce.
Ten czarny.
Y, tutaj mamy park.
Park. Ej, park jest ładny.
Jo.
Parku ci zazdroszczę.
Tylko tutaj, tutaj muszę coś zrobić.
Oj. Jak ty to?
Nieważne. Y, tutaj muszę coś zrobić, ale tutaj długo kminiłem, żeby to tak ładnie wyglądało. I te, tu, y, te tutaj, nie?
Java Update Avibl i coś tam.
Y, Ej! Yy, chciałem coś zrobić tutaj i ten... Yy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Pyk. Raz, dwa, trzy. Dobra. I tutaj te tutaj...
Stasiu, jak ładnie umiesz liczyć.
Tutaj będzie... Co?
Wszyscy w komentarzu teraz piszą jeden, dwa, trzy.
Przypomnę serduszko. Dobra. Teraz przechodzimy do jednej z większej budowli, czyli do naszej szkoły.
Oho, dobra.
No w ogóle szkoła to piszcie, jakie przedmioty mam zrobić.
Ale ład... Już tam, już tam w tle można widać Stasia now-, nową willę.
To ta drewniana to nie jest moja.
Ale nie, tam z tyłu jeszcze.
A dobra. Dobra, tutaj mam takie wejście, nie wiem kompletnie, co tu zrobić.
To wejście wygląda...
Tutaj, tutaj na przykład jest szatnia, nie?
To, to... Ej, bardziej to wejście przypominało mi szkołę niż ten cały budynek. To, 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 dosłownie, to dosłownie jest szkoła, nie?
<laughs> No ale to, to jest normalna szkoła. Dobra, tutaj wchodzimy, to jest sala do W F u, to wiecie, cała pusta. Ej.
Cała pusta, ej, ale mógłby się jakieś materace tam zrobić z pół bloków czerwonych.
Sala do W F u, sala do W F u, ale to dopiero ja to robię, nie?
Stasiu, ty mi to, ty mnie oprowadzałeś po tym Minecrafcie.
Tutaj sala, sala geografii, sala do geografii. Cicho bądź.
Co?
Szatnia. Sala W F u.
Czy ty, skry-, czy ty skryto-, skrytykowałeś krytyk właśnie?
Tak. Wszystko mi wolno.
Aha, bo w, w sumie to twój kanał, więc się wolno.
Dobra, tutaj jest sala do matmy. Oczywiście najgorsze gówno.
Jak rozwalił, jeb.
<laughs>
Ej, po co budowałeś do matmy?
Dobra. Żeby to zniszczyć. Logika.
Ej, weź zbuduj, yy, wie, ej, wiesz, weź, weź idź na jakiś pustkowie, na osobny świat.
Dobra, tutaj jest sala do, do angielskiego, dobra.
Zbuduj tam napis matematyka. Potem obróć go i T N T, no i wysadź.
Y, Tutaj nie idzie zrobić pauzy. Tak to bym zrobił pauzę.
No nie.
Dobra, tutaj idziemy, tutaj są sale do polskiego. Tutaj są po prostu sale, to nie ma co oprowadzać. Tam tutaj u góry nic nie ma, to są tylko niepodpisane sale.
Stasiu!
A więc wychodzimy.
Stasiu, wiesz co?
No dawaj.
Na tysiąc subskrypcji powinieneś pokazać twarz.
Dobra, zmieniamy. Nie na dziesięć tysięcy subskrypcji, tylko na tysiąc pokazuję twarz.
A kiedy ostatnim razem mówiłeś na dziesięć tysięcy?
W piosence. Jest w opisie mojego kanału.
Okej.
Dobra. Noc się robi, dobra, pokażę to. Tutaj było do aksolotli, ale aksolotle są przeniesione. A nie, są aksolotle.
Ej, a próbowałeś kiedyś zrobić niebieskiego aksolotla?
Niebieski
Niebieski to jest szansa jeden do tysiąca pięciuset ileś.
order.
Więc tysiąc pięćset ileś razy musiałbyś klikać jajko z aksolotlem, żeby znaleźć niebieskiego aksolotla.
Czemu ona tak dziwnie? Axel. Hmm. Da się zrobić.
Ej, mogę pokręcić myszką?
E, nie.
Fuck.
Dobra, e, tutaj takie coś. Dobra, to jest po prostu nie będziemy pokazywać środka, no to jest nudne. No tylko moją willę pokażemy od środka.
Ale się zesrałem. <laughs> Przepraszam, przepraszam.
I...
I Stasi, wiesz co, powinieneś kupić green screena.
Ale ja i tak nie pokazuję twarzy, więc to nie, no nie jest potrzebne.
Ale przysz przyszłościowo myśl.
No to w przyszłości, Boże.
Myśl przyszłość.
Tutaj policja.
Sta Stasiu, myśl przyszłościowo, tak? Bo ja myślę.
Norbert, zamknij się. Ha, he, he.
Ej, ej, co to był parkour?
Dobra. No tutaj, to jest do demolki.
Stasiu mam...
To jest kolejna taka willa.
Stasiu ma... Mam do...
Tutaj jest wieża widokowa, nie? I tutaj jest moja willa ogółem.
Stasiu, mam do...
Znaczy jeszcze ten domek meczek mamy.
Stasiu, Sta... Stasiu...
Czekaj chwilę, tutaj wieża jak w Berlinie. Dobra, no mów.
Stasiu, mam do ciebie pytanie.
No dawaj.
Przesuń, przesuń kamerką na to. Możesz mi powiedzieć, co tu się stało?
To była wielka góra. Ona była jakoś do, do tego bloku, tyle że w tamtą stronę ona była, nie? I ja ją zburzyłem całą, tylko że T N T ją. Więc będziemy mówić.
No, ciesz się, że twoja willa nie ucierpiała.
Moja willa nigdy nie ucierpi. Ej, a co tu się stało? Pyk. To tutaj jest ogółem takie podwórko.
Ej, ale czemu...
Bawiłem się w inwazję zombiaków i dlatego tutaj są takie klocki.
<laughs> Klocki kubki. Okej, okej.
Dobra. E, tutaj jest takie bajorko.
Czekaj, czekaj, odwróć się.
Tu były ryby ogółem.
Odwróć się.
Jest jedna ryba. No co?
Stasiu. Odwróć się na to kółko. Co to jest?
Tutaj uderzały pioruny, jak robiłem testy. Dobra.
Ale jak pioruny?
Bo jest komenda, o której zapomniałem. Tutaj wchodzimy, jest pokój Pikmin Girl.
Ej, a weź tej komendy, jak ci się przypomni, to użyj tej komendy w domu.
Cicho bądź!
W willi.
Nie. Tu jest ogółem e, pokój Pikmin Girl. E, tu, no tak, to tak.
Co?
Tutaj sala do treningu. Tutaj pandziule.
Stasiu?
Pandziule tu. <gasps> Pandziule! Pandziule, trenujcie, może schudniecie.
Stasiu?
Co?
Chodź tu. Możesz mi wy wytłumaczyć, dlaczego te klocki glowstone'a są tak randomowo porozstrze- porozstrzelane?
No bo ja nie robiłem tego tutaj. Ja to robiłem...
Kurde, no to w podłodze zrób, kurde, dziurę yy, dwa na dwa.
Tu jest salon.
Kurde, zrób dziurę.
Ej, przepraszam.
No, mo, mm, zrób kratkę dwa na dwa. Wykop się nie w głębokość, tylko w szerokość dwa razy. No i po prostu postaw tam dwa klocki glowstone'a, Stasiu. Czy to jest takie ciężkie?
Tak bardzo, wiesz?
Dobra, daj mi to.
Nie.
Daj, ja, ja ci...
Nie, bo mi rozwalisz znowu kompa.
Ja ci pokażę, jak się normalnie gra w Minecrafta. <coughs> O.
Ja chyba weszłem do labiryntu, który mam w domu.
Stasiu, czemu masz labirynt w domu?
Bo miałem taką ochotę.
Mogłeś to przeznaczyć na ratowanie misiów polarnych w Afryce.
Nie, ja to mam w dupie. <laughs> Speedrunowcem jestem.
Mogłeś przeznaczyć te wszystkie deski.
O, wyszliśmy.
Mogłeś przeznaczyć te wszystkie deski?
Żeby, żeby walnąć ci w łeb. Tak, wiem. Bardzo źle zrobiłem. Bo jak chcesz, to ci mogę przywalić inną deską.
Nie, chciałem te. Ale mogłeś przeznaczyć też te deski nie na to, żeby mnie palnąć, a na to, żeby, słuchaj, nawet przeznaczyć je na ratowanie misiów polarnych w Afryce.
No to jest ogółem moja... To jest... <laughs> Mi się... <laughs> To jest ogółem moja willa, dobra. To
Ej, ale ogólnie ładna willa, nie? Może kiedyś taką zbuduję.
się wie.
Ej, zbieram na własnego kompa. Jeżeli chcecie, żebym uzbierał własnego kompa, to poproście Stasia, żeby dał mi jeden grosz. To uzbieram może.
Z ile... Z, z, zostawcie łapki w górę. O, tyle. Tyle wam powiem. Zostawcie łapkę w górę.
Zostawcie...
Jestem speedrunowcem, wiem.
Zosta- zostawcie sto łapek w górę.
Kurde.
To, to wtedy może Stasiu pomyśli. Proszę, zostawcie tą łapkę, ja te...
O, ta willa mi się tak podoba tutaj. To jest taka piękna willa.
Proszę... Proszę, zostawcie tą łapkę. Ja chcę tylko uzbierać na nowy komputer i grać w Minecrafta.
Dobra, jak będzie tutaj dziesięć łapek w górę, czy tam, nie wiem, pięć, nie, pięć, sto nie, nie mam takiej, nie mam takiej tej oglądalności.
Sto, sto.
Jak będzie te, te pięć łapek w górę, to znaczy Norbert uzbiera. Dobra.
Ogólnie, ogólnie ten domek jest bardzo ładny, nie?
Y
Tylko żadnego oświetlenia chyba nie ma.
No nie, bo to było robione tak byle, żeby zrobić.
No to zrób jakieś oświetlenie.
O, jest pandziula!
Pandziula!
One, jak była wojna, to one uciekły tutaj górą. Nie, tu jest pandziula.
Ej, weź się przenieś na smyczy.
Tu jest pandziula. To jest opuszczona wioska, którą wysadzam, a tam się buduje zoo.
Ej, to tam. Ej, ale ogólnie...
Tu jest taki ten.
Ej, a masz jeszcze jakieś wieżowce duże? Trzy... Zo! Ale wiesz, że zo pisze się przez dwa O.
Wiem ogółem, wiem.
<laughs> Ta, jasne, jasne.
Tylko się śpieszyłem. Śpieszyłem się.
Teraz poprawiajcie Stasia w komentarzach.
Dobra, tutaj idziemy, mamy wilki. Pyk.
Ole ładne zo. Ej, pomyślcie y, nad tym, jak y, ten.
Hmm. Tutaj króliki. Tutaj króliki, patrzcie, tutaj piękne króliki.
Pomyślcie. Ej, ale pomy...
Co tu robią kurczaki?
Ej, ale pomyślcie, ile Stasiu w Minecrafcie może uratować Pandziul, jeżeli zostawicie tą jedną łapkę w górę.
Dobra, każda, każda łapka w górę to jest każda pandziula, po, po którą pójdę do dżungli.
Oczywiście tam jest ten
Każda panciu, każda, każda pandziula, jaką z, uratujesz, będzie tą jedną łapką w górę. Idź jedną łapkę w górę uratować, Stasiu. Idź uratować jedną łapkę w górę, rozumiesz? <laughs> Stanisławie, jestem z ciebie dumny. Uratowałeś jakieś... Czekaj, daj mi policzyć. Jakieś dwa...
brązowa, brązowa panda.
Ej, brązowa była. Jakieś dwadzieścia tysięcy łapek w górę udało ci się, kurde, uratować.
Zostawiajcie to, bo inaczej zabiję te pandy. A więc y, był to odcinek Sorbita i y, Fanatyka Pokemonów, więc żegnamy się i na...
Nie! No.